Anyway the wind blows, it blows right back to me. Little one,
Rob Stewart,
when the morning comes, it brings a shining light. When the night time comes, the darkness burns so bright.
Carolyn Dunn,
Anyway the wind blows, it blows right back to me.
Ian Tracey
Little one, anyway the wind blows,
i Ari Sorkoram
it blows right back to me. Listen to me. Anyway the wind blows, it blows right back to me. Little one, anyway the wind blows, it blows right back to me.
w filmie Żar tropików. Słodka idiotka.
They're your damn fish. You feed them.
To twoje rybki, więc sama je karm.
All I did was ask while I was out shopping.
Prosiłam, żeby się nakarmił, bo musiałam wyjść.
Is that
Czy to tak wiele?
I'm a busy man.
Nie mam czasu na takie głupstwa.
I ain't got no time to think about no goldfish.
I know, Marv.
Wiem.
Yeah!
Z Tajwanu przyszła odpowiedź na twoją ofertę.
Not now, Sterling.
Nie teraz. Nie widzisz, że prowadzę prywatną rozmowę?
Can't you see I'm having a private conversation?
Też mi prywatna.
The whole damn town can hear you.
Całe miasto cię słyszy.
It's my house. I pay the bills.
To mój dom i mogę w nim rozmawiać, jak mi się podoba.
I'll talk any damn way I want.
Co mam zrobić?
What should I do? They came back at 20 to 5.
Faksy przyszły za 25.
Tell them I'm broke. I can't afford more than 20 million.
Powiedz im, że nie dam więcej niż 20 milionów, czyli nie ustępujemy.
Come here, babe.
Chodź do mnie.
Tell Big Marv what's really.
Powiedz mi, co cię gryzie.
I just think we should give it a rest, Marv.
Powinniśmy dać sobie z tym spokój.
What do you mean, give it a rest?
Jak to?
We ain't been using it that much lately as it is.
Ostatnio rzadko mieliśmy okazję.
I mean us, our marriage.
Mówię o nas, o naszym małżeństwie.
Just don't know if it's worth it anymore.
Nie wiem, czy w ogóle ma sens.
Look who's talking about being worth it.
I kto to mówi?
If it wasn't for me, you'd still be living in a shack by the railroad tracks in Jersey City.
Gdyby nie ja, wciąż mieszkałabyś w tej budzie koło torów w Jersey City.
Before I found you, you had no class.
Dzięki mnie nabrałaś klasy.
Look who's talking about the last class you saw was the second grade.
I kto to mówi? Facet, który skończył dwie klasy podstawówki.
Listen, baby.
I don't want to fight, Marv.
Nie chcę się kłócić.
I just need a little time to think.
Muszę po prostu wszystko przemyśleć.
That's all.
You ain't thought the whole time I known you.
Odkąd cię znam, nie zdarzyło ci się, żebyś o czymkolwiek myślała. A jeśli chodzi o te cholerne rybki...
Oh, God. No.
Nienawidzę cię. Wiesz, kim jesteś? Skończonym głupkiem. Zostaw mnie w spokoju, ty neandertalczyku.
You weren't referring to me, I hope.
Chyba nie mówisz o mnie.
<laughs> Oh, Robert. Of course not.
Oczywiście, że nie.
I was referring to that Cro-Magnon man I married.
Myślałam, że to ten zwierz, za którego wyszłam.
You going somewhere?
Wybierasz się dokądś?
I just gotta get away from him for a while.
Muszę od niego odpocząć.
Do you need company?
Potrzebujesz towarzystwa?
<laughs> You're sweet.
Skarbie, jesteś jedyną osobą, która widzi we mnie człowieka.
You're the only one who thinks I have half a brain. That come out all right?
Dobrze to zabrzmiało?
You can leave him for good, you know.
Możesz go zostawić.
He doesn't own you.
Nie jesteś jego własnością.
Yeah, <laughs> he doesn't even love me.
On nawet mnie nie kocha.
Not really.
W przeciwieństwie do mnie.
I know someone who does.
We weren't gonna talk about that.
Mieliśmy o tym nie rozmawiać.
Remember?
Prawda?
Because you were going to think about it.
Bo obiecałaś, że się zastanowisz.
Well, that's what I'm gonna do.
Właśnie.
I'm gonna think about everything.
Mam zamiar wszystko dokładnie przemyśleć.
Hemingway's Old Man and the Sea.
Stary człowiek i morze.
You borrowed this from me the first day that I got here.
Pożyczyłem ci to, jak tylko tu przyjechałem.
<laughs> Best book I ever finished.
Najlepsza książka, jaką udało mi się przeczytać.
You taught me a lot about books, <laughs> life and stuff.
Wiele mnie nauczyłeś. O książkach, o życiu i tak dalej.
It's because of you that I got the courage to do it.
To dzięki tobie mam odwagę zrobić ten krok.
Yeah, I'm not really sure how good I feel about that right now.
Sam nie wiem, czy się z tego cieszę.
Well, goodbye, Rob.
Do widzenia, Robercie.
Casey,
Casey?
Yeah?
will you at least tell me where you're going?
Powiesz mi, dokąd jedziesz?
I would, if I knew.
Sama chciałabym wiedzieć.
You sure this Slaughter guy's good?
Jesteś pewien, że ten Slaughter coś potrafi?
I checked him out. He's the best on the island.
Jest najlepszy na wyspie.
Something tells me that ain't saying much.
To jeszcze niewiele znaczy.
You know, I've been drinking coffee out of this cup 12 years.
12 lat piję z tego kubka i za każdym razem kawa lepiej mi smakuje.
Every time it tastes better and better.
I bet it would taste really good if you washed it out once in a while.
Pomyśl, co by było, gdybyś go kiedyś umył.
Nick Slaughter?
Nick Slaughter?
You broke my mug.
Stłukł pan mój kubek.
Put it on my tab.
Dopiszecie mi go do rachunku.
Dry penicillin anyway.
I tak był zapleśniały.
Have a seat.
Proszę usiąść.
People call me Big Marv Pardee.
Nazywają mnie Wielki Marv Pardee.
Can't tell you why, at least not in the presence of a lady.
Nie powiem dlaczego, przynajmniej nie przy kobiecie.
This is Bob Sterling.
A to Bob Sterling.
He rides shotgun.
My official title is President of Pardee Enterprises.
Pilnuje moich interesów. Oficjalnie jestem prezesem Pardee Enterprises.
What can we do for you, Mr. Pardee?
Czy możemy służyć?
I'd like you to find this girl for me.
Chciałbym, żebyście znaleźli tę dziewczynę.
Wow. I've been looking for a woman like this all my life.
Całe życie takiej szukam.
That's Mrs. Pardee.
To pani Pardee.
Me and Casey, we had a little misunderstanding.
Ostatnio trochę się z Casey posprzeczaliśmy.
She said she wanted to go find herself.
Powiedziała, że musi odnaleźć samą siebie.
What a disappointment that's gonna be.
Wątpię, czy jej się to uda.
What makes you so sure she's in Key Maria?
Skąd pan wie, że jest na wyspie?
We spoke to the travel agent and sold her the ticket here.
Kupiła bilet do Key Maria, ale nie zarezerwowała miejsca w hotelu.
There was no hotel room.
Find her for me, Slaughter.
Musicie ją znaleźć.
Money's no object.
Cena nie gra roli.
Well, Big Marv, you drive a hard bargain.
No cóż, nie sposób panu odmówić.
Here you go. Spider, I need you to distribute a picture.
Chcę, żebyś mi pomógł.
What do I look like, 20th Century Fox?
Dlaczego akurat ja?
Hey, you work for me or not? Not.
Pracujesz dla mnie czy nie?
All we have is an informal agreement.
Wiąże nas nieformalna umowa.
What do you say informal?
Nieformalna?
Don't I pay you formal money every now and again?
A czy nie płacę ci oficjalną walutą?
Is this now or again?
Teraz czy później?
Work out the details later. It's a missing persons case.
To się okaże. Szukam tej dziewczyny.
Her name is Casey.
Ma na imię Casey.
You know her? No, but it was a guy here a couple of minutes ago.
Znasz ją? Przed chwilą ktoś o nią pytał.
Showed me the same picture.
Miał to samo zdjęcie.
What guy?
Kto?
Right over there.
Ten facet.
Nick, he's not going to make it through a metal detector.
Nie przeszedłby przez wykrywacz metalu.
Hey, I'm serious. He's got a gun.
Mówię poważnie, ma broń.
What about the money?
A co z forsą?
Later.
Później.
Hey, pal.
Hej, kolego.
Yeah.
My friend told me about the girl you were looking for.
Podobno pytałeś o jakąś dziewczynę.
Have you seen her?
Widziałeś ją?
Depends. Why do you want it?
To zależy.
It's confidential.
Dlaczego jej szukasz? Nie mogę powiedzieć.
In case so's my information.
No to ja też nie.
Look, pal, stop pulling my chain. Have you seen the girl or not?
Przestań mnie denerwować. Widziałeś ją czy nie? Nie jesteś zbyt domyślny.
Obviously can't take a hint.
There's the hint. Now, where's the girl?
Masz. Gdzie ona jest?
Taking a shower right over there.
Stoi pod prysznicem.
Hey, I really appreciate this.
Don't worry about it, pal.
Dzięki, stary. Nie ma za co.
I've had women trouble myself.
Też miewałem problemy z kobietami.
Hey, that's not her.
Yeah, that's right.
To nie ona.
And now you got man trouble, too.
A teraz doszedł ci jeszcze kłopot ze mną.